Tym razem zaprezentuję Państwu wymianę sworznia lub może nazwa taka bardziej potoczna, cukierek, używany często przez nas mechaników. Jak taki sworzeń wymienić? No to jest konkretnie stabilizator samochodu TERBERG. Użyję ściągacza o sile nacisku trzydzieści ton i odpowiednie akcesoria. I teraz tak, element, który będzie nam wyciągał, musimy dopasować. No z tej strony gorzej pasuje, z tej strony będzie lepiej pasowało. Sama yy, operacja wyciągania, niezależnie w którą stronę, yy, bo po prostu za, zależy nam tylko na tym, żebyśmy usunęli yy, ten yy, sworzeń, cukierek yy, ze stabilizatora. Przystępuję do uzbrajania sprzętu. Tak. Lekko podtrzymuję siłownik, ponieważ siłą opadania by krzywo stał. Naprężyłem. Przyglądam się teraz, czy wszystko dobrze jest ustawione. Podejrzewam, że teraz będzie lepiej. Jeszcze raz poprawię troszeczkę. Jest to bardzo ważne, żebyśmy nie zawadzili nigdzie o jakąś płaszczyznę, powierzchnię. I już Państwo widzicie, jak ładnie nam to wyciąga. Przytrzymuję siłownik, żeby mi nie opadł.
Stary sworzeń wyjęty. Odkładam go. A ja muszę przygotować się do następnej operacji, do wciągania. Muszę w tym celu przełożyć słupki. Te dłuższe już mi nie będą potrzebne, a muszę założyć krótsze. Mam już wstępnie przygotowaną, przygotowany nowy sworzeń, nowy cukierek. On jest ściśnięty w takiej specjalnej klamrze. I tu jest bardzo ważna rzecz, że yy, zewnętrzna tutaj ta średnica musi, powinna wystawać poza tą płaszczyznę. Ważne jest też, żeby zwrócić uwagę, żeby te dwie szczęki, klamry były w jednej płaszczyźnie. I zawsze do wciągania będziemy zaczynali od tej strony, która ma lekką fazę. Lekko, jedna strona jest na tym sworzniu niesfazowana, jedna jest sfazowana. I wciąganie też patrzymy, z której strony na y, tutaj y, tej y, tulei jest faza. Faza jest od tej strony, czyli musimy wciągać od tej strony. To będzie polegało na tym, że jak przyłożymy, to już lekko jest y, ta zewnętrzna średnica y, cukierka zagłębiona i mamy już centrowanie. Teraz będziemy przystępowali do wciągania.
Aha, lepiej będzie. Muszę wykręcić. Wykręcić muszę tą końcówkę. Założyć ją tutaj już do tego zespołu. Przystawić do tulei. I tak przygotowany zestaw muszę skręcić. Nie jest może to najłatwiejsze dla jednej osoby, lepiej aby ktoś pomagał nam, ale zobaczycie Państwo, że sam sobie też z tym poradzę. Spróbuję teraz lekko naprężyć pompą. Tak. Teraz jeszcze bardzo ważna sprawa, że położenie tych końcówek musi być w odpowiedniej pozycji. I zauważyłem teraz, że nie zgadza mi się z tamtą starą. Dobrze jest jedną zachować starą, jedną nową. Zaraz wezmę sobie, przyniosłem klucz płaski, żebym mógł sobie to, że tak powiem, ustawić odpowiednio. No, tak powinno być dobrze. I teraz mogę przystąpić już do podstawowej pracy, czyli do wciągania nowego sworznia do tulei. Podglądam jeszcze jak daleko, no jeszcze około trzech milimetrów.
O, już wyszło mi z tulei, ale jeszcze troszeczkę mogę wpompować. Teraz to dokładnie widzę. Wysokość odpowiednia, symetrycznie z obu stron, równo z obudową. Całość rozbrajam i operacja zakończona. Sworzeń nowy można montować na auto i można pracować dalej. Dziękuję.